Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Odpicuj se PeCeta na kanale Video Blog Tech, czyli w poradniku ode mnie dla Was a propos modernizacji Waszego sprzętu w różnorakim budżecie. Jak zgłaszać się do Odpicuj se PeCeta? Bardzo proszę, tutaj na biało macie napisane, jak wypełnić formularz i przysłać do mnie zapytanie. Czas odpowiedzi około 7 dni, albo trafiacie do filmu, albo udzielam odpowiedzi mailowej. Nie ma fa w kulce. Natomiast jeżeli byście chcieli zmodernizować swój komputer, tam na czerwonym polu, czerwonymi literami wyświetla się informacja, że można to również u mnie zrobić fizycznie. Natomiast jak chcecie sprzedać swoje używane podzespoły po modernizacji, też możecie do mnie napisać przez stronę www.vbtpc.pl, wypełnić formularz, wkleić zdjęcia, co macie do sprzedania, opisać to ładnie i ja je postaram się w miarę szybko wycenić. No dobra, to były takie troszeczkę inne ogłoszenia duszpasterskie w tym tygodniu. Dzisiaj mamy Adama i Szymona, dwóch bohaterów, którzy dostali się do Odpicuj se PeCeta i którym postaram się udzielić właśnie w ramach tej serii odpowiedzi na pytania. A są diametralnie różne, moi drodzy. Zaczniemy od Adama. Adam napisał do mnie: dokonałem ostatnio zakupu i7 2600K, zasilacza Cooler Master G750M W. Posiadam także dysk 320 GB, który spokojnie mi wystarczy. Komputer będę używać głównie do symulatorów lotu, który gładzi nacisk na procesor. Prosiłbym o pomoc w dobraniu reszty podzespołów. Chciałbym, aby w moim zestawie znalazł się dysk SSD o pojemności. Mój budżet 2,5 tysiąca. Bardzo wdzięczny będę za odpowiedź. Źle przeczytałem, ale sens zachowałem. Mój drogi Adamie, powiem Ci tak, 2,5 tysiąca złotych to dużo kasy. Troszeczkę zacząłeś od dupy strony, bo kupiłeś najpierw procesor i zasilacz, chyba że trafiłeś okazyjnie, co jest zrozumiałe, bo czasem można na przykład od szwagra wyciągnąć za przysłowiowy litr soku pomarańczowego jakieś podzespoły komputerowe, to się często zdarza, z tego co widzę, co właśnie piszecie do mnie w mailach, że nabyłem to i to za pół darmo od kogoś tam i od kogoś tam. Super, fajnie. Cieszę się, że jesteście na tyle obrotni, żeby nie tylko z Allegro, OLX-a czy innych źródeł wyciągnąć sprzęt, bo każda zaoszczędzona złotówka to złotówka dołożona do kolejnej, dalszej rozbudowy naszego komputera. <clears throat> Tak jak powiedziałem, Adam zaczął od pupy strony, ale widocznie miał swoje powody ku temu. Natomiast bardzo proszę, Adamowi dobrałem następujące podzespoły w jego, gdzie jest ten krzyżyk, budżecie. Zaczniemy od płyty głównej. Sensowna, w miarę tania, wręcz bym powiedział, że tania jak na chipset Z77 ASRock, właśnie na tym chipsecie wersja Pro 4. 280 zł kup teraz. Sprzedający też nie budzi jakichś większych zastrzeżeń, chociaż ma tylko 3 pozytywy, ale generalnie jest sporo ludzi, którzy nie handlują na Allegro, a faktycznie sprzedają tylko coś okazjonalnie od czasu do czasu. Sprawna, stabilna, działająca.
U niego działa z procesorem i5 2400K z oryginalnym pudełkiem, z tylną zaślepką, co się rzadko zdarza niestety, z instrukcją płytką, czyli bez kabli połączeniowych tylko, więc musiałbyś sobie dwa kable SATA albo trzy kable SATA, albo ile tam potrzebujesz kabli SATA dokupić. Kable SATA kosztują grosze, parę złotych za sztukę, więc tutaj nie ma żadnego problemu. No, generalnie płyta wygląda ładnie, nie dopatrzyłem się żadnych niedociągnięć na niej, żadnych usterek, piny też są proste z tego, co tam przyglądałem się, także tutaj nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń, natomiast no, jak zwykle decyzja pozostaje w Twojej gestii, ja Ci tu tylko sugeruję. 280 zł, czyli płytę już mamy załatwioną pod Twoją i7 2600K, spokojnie na tej płycie podkręcisz sobie procesor. Do tego pamięć. Z racji tego, że mamy dosyć spory budżet, tutaj bym zaszalał i założył 16 GB pamięci RAM do gier, przeważnie wystarcza 8, a natomiast w tym budżecie spokojnie zmieścisz 16 GB w dwóch kościach, 2 razy 8 GB, 1600 MHz, celki dziewiątki, 348 zł. Najniższa oferta takiej szesnastki w DDR3, jaką znalazłem w momencie powstawania filmu na Allegro. No, sprawna, pracowały z drugą parą takich samych, 12 zł kurier wysyłka. Więc pamięć już też mamy załatwioną, schłodzimy to niestety nieużywanym, a nowym, ale cena jest w miarę sensowna, 149 zł, natomiast używka jedyna, jaka znalazłem na Allegro, kosztowała 125 zł, więc myślę, że te 15 zł, posiadając taki budżet, można spokojnie dołożyć. I już w przypadku chłodzenia nie cerkolić się, tylko kupić po prostu nowe. No, to spokojnie schłodzi nawet bardzo podkręconą 2600K. To chłodzenie spisuje się rewelacyjnie z podkręconymi Ryzenami, więc tutaj myślę, że też temat warty rozważenia dla osób, które szukają chłodzenia do Ryzena, ale to nie o tym film, tylko o odpicowywaniu se pecetów. To taka dygresja była. Dysk twardy, chciałeś 120 giga, natomiast zmieścimy się z budżetem spokojnie w 256 i to Samsunga, i to 850 Pro, jeden z najlepszych dysków, które możesz spotkać w przyrodzie. Cena 350 zł. Sprzedawca wygląda, że jest ok, z Radomia. Sprzedam dysk jak w tytule z prywatnego komputera. Komputer był domowy, więc nie był nadmiernie eksploatowany. Aha, jasne, jasne. Domowe komputery są bardzo eksploatowane. Wszyscy tam gry wrzucają na SSD-ki, żeby im się szybciej odpalały. Ale żartuję. Dobra, 100% sprawny i tak dalej, nawet daje jakieś śrubki w komplecie. Tutaj powiększmy sobie zdjęcie. 100% Hilfa, czyli 100% życia. Szacowany czas życia tego dysku to jest 8 lat, 7 miesięcy, 8 dni. Tak to mniej więcej wygląda. Zapisane tylko 3000 gigabajtów.
Więc całkowicie, faktycznie nieduża ilość danych zapisanych na tym dysku, więc myślę, że bardzo sensowny wybór, szczególnie że cena też spoko jak na SSD 850 Pro od Samsunga, 3,5 stóweczki. I teraz tak, karta graficzna, mój drogi Adamie. Mam dla Ciebie dwie propozycje. Pierwsza, może Ci nie pasować wersja kolorystyczna, ale myślę, że najbardziej opłacalna w tym momencie z tych kart, które są na Allegro, Asus GeForce GTX 1060 Dual, 6 GB wersja, wersja podkręcona. Te karty występowały w dwóch wersjach, w wersji OC i w wersji standard. Te standardowe miały troszkę niższe takty, więc faktycznie całkiem sensowna cena poniżej 1000 zł za tą kartę. Sprzedawca nic niestety nie pisze, aha, jest, na gwarancji producenta, aha, fakturę załącza do karty, no to bardzo ładnie, nie ma się co bać, myślę, że za 1000 zł można takiego gigabajta, Asusa GTX 1060, przepraszam, 6-gigabajtowego brać. Natomiast jakby Ci kolor biały nie odpowiadał do Twojego zestawu, bo nie wiem, jaki tam sobie wymyśliłeś kolor swojego zestawu, czy też nie ma dla Ciebie znaczenia, to jeszcze jest Palit GeForce GTX 1060, też 6-gigabajtowa wersja. Te pality niestety są troszeczkę słabiej taktowane, o, z Krakowa, słabiej taktowane, to nie ja, słabiej <laughs> taktowane niż te Asusy, więc tutaj myślę, że za 49 zł więcej, szczególnie jeżeli tak się mieścimy w budżecie, myślę, że można pomyśleć o tym Asusiku. Co do obudowy, znalazłem Ci prawdziwy rodzynek w dobrej cenie. Proszę bardzo, Phanteks Eto Evolve. Bardzo fajna obudowa, bardzo ładna, jedna z chyba z ładniejszych, które można spotkać na rynku. W miarę dobrze wentylowana, do Twojego zestawu całkowicie wystarczy. 260 zł, mój drogi, za tego Evolve'a. Myślę, że fajna cena, no obudowa naprawdę bardzo fajna, więc no, wszystko zależy oczywiście od Ciebie. W tym przedziale cenowym, który nam został, w tej kwocie, która nam została po Twojej modernizacji, można spokojnie wybierać, przebierać. W tej cenie około między 200 a 300 zł jest sporo jeszcze Corsairów, sporo też innych fajnych obudów, ale mi akurat taki rodzynek wpadł w oko, bo one nieczęsto są wystawiane do sprzedaży. Więc no, to byłoby dla Ciebie. Z racji tego, że zasilacz masz, procesor masz, resztę zestawu Ci dobrałem, mam nadzieję, że Ci jakoś pomoże. Wydaliśmy, mój drogi, w tym momencie 2370 zł przy założeniu, że kupujemy tą kartę droższą od Asusa, tego GTX 1060 białego. Więc zostaje nam jeszcze jakieś 130 zł albo na przesyłki, albo za te 130 zł możesz poszukać sobie spokojnie dysku 1 terabajtowego. W tej cenie kupisz właśnie taki dysk 1 tera. Oczywiście używany, ale sprawny. Przynajmniej taką mam nadzieję, że nie kupisz bubla. I to dla Ciebie, Adamie, taka moja porada. Mam nadzieję, że Ci jakoś pomogłem. I teraz przechodzimy do drugiego naszego, mojego widza, Szymona. Szymon napisał: witam, chciałbym kupić RZ, chyba RX 570 580 w wersji 4 GB. Moje pytanie jest takie, czy warto kupować tą kartę do komputera, w którym mam płytę główną Asus, procesor FX 4350, obecnie kartę graficzną 640 GTX od Asusa, zasilacz Chieftec 500 W i 8 GB pamięci RAM HyperX 1600 MHz CL9. Mój budżet maksymalny to 1200 zł. Wykorzystuję komputer do grania najczęściej w gry typu CS:GO, Heroes of the Storm, w której grafika nie jest aż tak bardzo wymagająca, lecz raz na czas zagram też w GTA i tak dalej. Słyszałem, że procesor jest słaby, lecz moim zdaniem grafika jest dużo gorsza. Z góry dziękuję. No i tak dalej. Szymon. Mój drogi Szymonie, jedno i drugie nie budzi u mnie zachwytu, szczególnie połączenie FX 4350 z kartą pokroju RX 570 i RX, tym bardziej RX 580. Absolutnie nie kupowałbym takich kart do tego twojego procesora, mój drogi. No niestety, twój procesor będzie miał bottlenecka z tymi kartami. Więc dla Ciebie przygotowałem troszeczkę inną propozycję. Myślę, że nawet bardziej wydajną niż to, co sobie Ty założyłeś. Z racji tego, że masz 1200 zł, nie jest to mało na sensowną modernizację komputera, a u Ciebie zmieniłbym po prostu raz, że platformę, czyli płytę, procesor, pamięć może zostać, bo będziemy dawać płytę z DDR3 i kartę graficzną. Więc tutaj, mój drogi, dla Ciebie, bardzo proszę, Szymonie, zazwyczaj w Odpicuj se PeCeta nie daje takich gotowych przykładów jak tutaj, czyli procesor od razu z płytą i z coolerem, bo przeważnie jest tak, że takich gotowców się po prostu nie opłaca kupować. Kupując te same podzespoły osobno, zapłacimy trochę mniej niż kupując to u jednego sprzedawcy. No tak to niestety ceny się od dawna kształtują na Allegro. Nie wiem, od czego to zależy, ale tak już jest. Ale to jest wyjątek, ponieważ sam procesor 2500 kosztuje około 3 stówek i płyta, dokładnie ten Asus P8H61, kosztuje ponad dwie stówki, koło 230 zł, więc robi się nam już sporo ponad 5 stówek. A tu jest cena za ten komplet, jeszcze dostajesz chłodzenie boksowe w komplecie 458 zł, więc myślę, że całkiem sensowna propozycja. Do sprzedawcy też nie mam jakichś większych, praktycznie żadnych zastrzeżeń. Płyta główna, chłodzenie oryginalne z miedzianym rdzeniem, płyta oraz procesor sprawne w 100%, sprzedawca daje 30 dni gwarancji rozruchowej. Myślę, że spokojnie można by się zastanowić nad tą właśnie propozycją, bo cena jest naprawdę sensowna. Mogę Wam powiedzieć, że cena tego zestawu jest sensowna. Sprzedawca jest z internetu, no wspaniale. Tak to wygląda, mój drogi, więc wyrzuciłbym Twój procesor z Twoją płytą, to może nie wyrzucił oczywiście dosłownie, tylko sprzedał Twój procesor, Twoją płytę, chłodzenie Twojego procesora, pamięci by zostawił, pamięci będą pasowały do tej płyty bez żadnego problemu i po prostu przekładasz sobie całe serce swojego komputera na nową platformę, która będzie szybsza od Twojego FX-a, zdecydowanie będzie szybsza. I do tego, z racji tego, że wydaliśmy 458 zł, 4,5 stówki, a budżet był 1200 zł, Czyli zostaje nam około 7,5 stówki, 750 zł. I karta graficzna, którą dla Ciebie przygotowałem, mój drogi, proszę bardzo, Asus Strix GeForce GTX 970. Są tańsze GTX 970, ale są od jakichś takich dziwnych sprzedających i też z jakimiś defektami, na przykład, że nie ma jakichś tam łopatek na wiatraku. Natomiast ta karta, sprzedawca zarzeka się, że w 100% sprawna, nigdy nie była naprawiona i stan techniczny jako i wizualny ocenia jako perfekcyjny. I tą kwotą 745 zł byśmy domknęli Twój budżet do 1200 zł, którymi dysponowałeś. Więc myślę, że wybór tego GTX 970 w połączeniu z i5 2500 z tą płytą główną będzie bardzo dobrym wyborem. Nie będziesz miał bottlenecka na tym procesorze z tą kartą graficzną. Spokojnie będziesz mógł pograć praktycznie we wszystkie nowe tytuły w ustawieniach wysokich i też niektóre w ustawieniach ultra. No, to tak gwoli informacji, moi drodzy. Adamie i Szymonie, dwie porady dla Was. Mam nadzieję, że innym widzom też przyniosły jakiś oczekiwany skutek, bądź też w jakiś sposób pomogły. Dobra, z racji tego, że główną część mamy za sobą, to sobie mogę teraz pogadać do Was, moi drodzy. No dobra, to Was zaskoczę i nie pogadam. Na dzisiaj to tyle ode mnie. Dzięki serdeczne za oglądanie tego Odpicuj Se PeCeta. Pamiętajcie, zgłoszenia kierujemy tu. Jak chcecie u mnie zbudować używany komputer bądź też nowy, kierujemy tam. I tak samo jak macie do sprzedania jakieś podzespoły używane, to ja je chętnie skupię, o ile dogadamy się cenowo. Dzięki, do zobaczenia, cześć, pozdrawiam Was, Videoblog Tech.